Okej, jesteśmy na Boom Boxing Studio, przenieśliśmy się e, ze szkoły Maksyma do, do Boom e, i zrobimy sobie taki trening pod e, M M A, ale na początek rozgrzejemy się, zrobimy przepalankę, później zrobimy jakąś piramidkę, to wszystko na bieżąco, bo szkoda czasu. Rozgrzewamy się, każdy po swojemu i później przepalanka. Tutaj wrócił, wrócił Karol z Dubaju, także opalony, popatrzcie.
siedem minut solarium, bronzer Playboya.
Teneryfa i Dubaj, Teneryfa i Dubaj. Ale yy, zrobię tak, ręka już jest sprawna, mogę, mogę całkiem, całkiem dobrze bić, także zrobimy coś, czego nie mogliśmy zrobić ostatnim razem. Zrobimy piramidkę, będziemy bili proste sierpy, haki, kopnięcia i kolana. Zobaczycie sobie to zaraz, a później przejdziemy do sparingów, do rzutów. Będzie M M A, panowie. Pum! Okej. Zawiązać yy, owiki i lecimy te tarcze. Tak, tylko chcę, żebyś sobie popróbował yy, pokopać, nie?
A, dobra, no to możemy zrobić całą sekwencję, czy tą.
Czyli po... Czyli no to zrób tak.
Tak, czyli lewy, prawej, prawej, aha, od razu.
Lewy, prawy, lewy, prawy, hak. Raz, dwa, stajesz.
Hop,
Kopnięcie, pum, lewe, czyli no, kolano, tak, i, ko i kolano prawe.
bum, zmiana, od, czyli
Prawe.
No.
zmiana, aha,
Mhm. Pum i pum. Mhm.
I tam też robisz zmianę. Prawe, prawe, zgięcie lewe.
kurwa, no dobra, wiem, o co chodzi, no. I to są nowe rzeczy, dobra, lecimy, dawajcie, dawajcie, to lecimy.
Okej. Maksym nas wrzucił na głęboką wodę.
Tak, to tak.
My robimy trochę takie mniej techniki tutaj, bardziej żebyśmy się dojechali. To jest taki trening, który jak przygotowujemy się do zawodów, to chcemy zbudować trochę na tym wytrzymałość i kondycję, czyli bijemy sobie lewy, prawy, prosty, lewy, prawy sierp, hop, hop, lewy, prawy hak, kopnięcie, pam, kopnięcie lewa, pam, kolanko, pum, kolanko, pum. To jest raz. I idziemy piramidą do góry, czyli jak uderzyłem dwa proste, robię dwa, robię cztery proste potem, potem sześć, osiem i tak idziemy w górę, w górę, w górę, aż nam się czas nie skończy, czyli żeby się dojechać i domęczyć. Jeden, hop, hop, cztery.
Cztery, hop, raz, dwa, trzy, cztery, hop, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, siedem, hop, hop, sześć, hop, cztery, hop, siedem, hop. Uff. Doszliśmy do siedmiu na stronę, ale nie dokończyliśmy. W sumie trochę się zamotaliśmy, ale popatrzcie, męczy.
Nie mam siły już, kurwa. Koniec tygodnia. Co? Nie, ale jestem, kurwa, po obozach.
Lewy, prawy, lewy, prawy, hop, hop, okej, pozycja. Trzy, cztery, dwa kopnięcia prawa i tak po jednej linii. Hop, hop, prawy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, hop, trzy kopnięcia. Raz, dwa, trzy. Ta ręka przy szczęce.
Aha, okej.
Hop, raz, dwa, trzy, hop, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, dziesięć, hop, dziesięć sierpów, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, hop.
A! A, okej.
Kolczaków, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Okej, elegancko, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tak, lewo, prawo, hop, hop, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Znowu tak, wiem, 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 pamiętam.
Elegancko, hop, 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 raz, dwa, trzy, hop.
No, koordynacyjnie.
Popatrz, tu taka sprawa, jak kopiesz, jak y, kopiesz prawą y, nogą, to ta prawa ręka może sobie lecieć luźno, ale druga przy szczęce, ok? Czyli tu lecisz pam, tak się naprężasz.
Tu właśnie, aha, bo tak, kurwa, zmyliłem, no, no.
I to kolano najlepiej by było, jakbyś nie ciągnął tutaj z boku, tylko wszedł tak po jednej linii. To jest takie tajskie kopnięcie bardziej, nie? Bo są sztuki walki, w których pewnie kopiesz tutaj od boku, byś sidekicka kopał. A, a tak jak sobie kopiesz, to ja kopię w ten sposób, że patrz, wyciągam tą, tą nogę i tak jakbym chciał oprzeć na ciebie.
Jestem śpiący.
Nie? Czyli tu, hop. I on idzie szybciej.
Poszedłem spać.
Jak robisz tak, ja widzę twoje biodro i ono tu leci, nie?
Aha.
To jest słabo. A jak ja skopię, tu jestem, pam, kopnąłem i nie widzisz tego, jest szybko.
Aha. Tak, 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 no.
Więc po jednej linii do góry i na koniec biodro tutaj wciągasz. Jest takie ćwiczenie, jak dasz sobie ręce do góry, Że robimy sobie raz ja prawa, ty raz prawa, że wyciągasz sobie to kolano do góry i chcesz oprzeć.
Mhm. Tak. Aha.
Hop, wracasz do tyłu. Nie dość, że masz równowagę, to hop, te ładnie ręce ustawione, lewa ręka przy szczęce, prawa sobie leci luźno, opieram, wracam.
Tak. Okej, czyszczenie.
I to cię uczy tak naprawdę kopnięcia.
Hop.
Mhm. I ta prawa ręka może luźno albo przed moją twarzą. Hop, mhm. Biodro bardziej, noga frontalnie.
Mhm. Co, że mam ten?
Kolano frontalnie najpierw do góry, hop, opieram, mocno odepnij sobie.
A, okej.
I wracasz do tyłu. Hop. Mhm.
Okay. Odpycham się od ciebie, dobra.
Możesz się odepchnąć, tak.
Mhm.
Tu, tu, pum, obrót do tyłu.
Okej. Okej.
I chcę być w pozycji ładnej. Hop i powrót, tak. Do góry.
Okej, kumam.
Hop i wracam. Jest dobrze, spoko.
Kumam, muszę narysować w głowie. No ciekawe, ciekawe. Nowe, ciekawe.
Ciekawa sprawa.
Im więcej potu tutaj, tym mniej krwi tam.
No ale przepraszam, a gdzie wstawanie o piątej rano? To coś chyba jakieś
Wszystkie poradniki,
Ja wstaję o czwartej.
wybrakowane książki jakieś.
wszystkie poradniki motywacyjne mówią, żeby wstawać wcześnie rano.
Ja o czwartej.
A Dawidek jest nocnym nietoperzem.
Co wy chcecie? Co chcecie?
Czemu ja? Co?
Kurwa mać, wykorzystują mnie.
Ja bardzo, bardzo lubię trenować, bo trzeba było w chuj zrobić.
Macie mi kurwa słupka zostawić, bo jestem po godzinach pracy.
Cały czas, kurde, nie da...
Słupka i lajka, kurwa.
Cały czas
No właśnie, kurwa, zrobiliśmy trening tam, robimy trening tu. Trochę z motyką na słońce, jak w tym wjeździe na tejdę.
A nie, wiesz co, byliśmy tam koło dwunastej, to tak...
Uff. Ale chuj z tym, czego się nie robi dla subów, także subek, dzwonek, like i komentarz. Jak skomentujesz, to ci wylosuję koszulkę, kurwa, limitowana edycja. Pozdro.
Teraz przechodzimy do treningu M M A. Będziemy uderzać manekina. I co? Yy, tak dwadzieścia trzydzieści sekund naprawdę takiej mocnej pracy, gdzie dajemy z siebie wszystko, uderzamy łokciami, młotkami, prostymi. Możemy sobie przytrzymać rękę, gdzieś bić łokcie z tej strony, czy młotki, spadające ciosy. I tak naprawdę wasza dowolność. Yy, trzydzieści sekund takiej naprawdę mocnej pracy, dobra?
Żeby się dojechać po prostu.
Mocne tempo, żeby się dojechać.
To jest manekin, to jest po prostu, wiesz.
No jak wiesz, ja na przykład jak ważę osiem pięć, nie?
A masz
No to raczej jak przewalę całym ciałem, no to więcej damage zrobię niż,
sami rękami nie będziesz, nie?
Wiadomo, ale na walce on się rusza.
niż samą ręką.
On się rusza, no nie na walce. Człowiek.
Nie możesz się przechylić też za
Okej, no.
Nie możesz się przychylić.
bardzo.
Tutaj jest taka, że sobie siedzisz i po prostu sobie uderzasz, nie?
Właśnie, jak środek ciężkości tu rozłożyć, no?
No właśnie tego się nie da wypowiedzieć, bo człowiek na walce, który się rusza, to tak naprawdę...
Czyli analizuję, analizuję, co przeciwnik robi.
Ty musisz
Dokładnie.
Okej.
płynąć razem z nim po prostu.
Ty musisz płynąć, ty musisz być jak woda, no nie? Dopasować się do jego ruchów. Tak naprawdę on ci pójdzie w lewo, to tu nie, na walce nie ma czegoś takiego, że ty sobie siedzisz na nim i... Kurwa.
Tak.
Tylko kto chce rzucić, chce włożyć rękę.
Wiadomo, jest, jak już, jak, jak już naprawdę jest podłączony, no nie?
Tak, no.
Ale na walce to mniej więcej jest tak, że on się na przykład przyklei i ty musisz, nie wiem, raz, chwilę przytrzymać, rozerwać go, szczelić. On będzie po prostu pracował, no nie?
Okej, kumam.
Nie ma czegoś takiego, że kurwa mogę go mu zrobić wszystko, nie?
Kumam, tak.
Mogę mu nawet...
No tutaj po prostu się dojeżdżamy, nie? To jest taki...
Chodzi tylko o dojazd. To jakby...
Tutaj chodzi o to, żebyś po prostu się dojechał fizycznie.
Dobra, ale czekajcie, żeby też na przykład, no tak jak zadajecie prosty, to i, i z brzuchem, i wraz z, ra z ramieniem, i znowu podnosicie się, wiecie o co chodzi?
Nie, to robisz taki ruch, jakbyś pływał. Hop, hop, tylko że tutaj właśnie przeszkadzają te ręce. Dlatego najlepiej pod, podeprzyj się na przykład na ręce, jakbyś wiosłował z góry i
Tak jakby troszkę... Czyli coś takiego, tak? Dobra.
Tylko że musisz pamiętać o tym, że ten cios bije, wiesz, kostkami, nie?
przybijasz gwoździa w dół.
Nie uderz sobie tak, bo ci wyjdzie nadgarstek i będzie koniec, nie?
Tak, no. Nadgarstek, no.
Wyżyłem się, nie? Ja potem w domu jestem jak kotek potulny. Pantofel.
Dobrze, mamo, okej, mamo. <laughs> Dobrze.
Tak będzie jak chcesz.
Podnieś chłopa. I kur... Jestem tak wyjebany, że mi się nie chce. Ja, ja zrobię jeden rzut i tyle. Zrobię jeden rzut i tyle. Zrobię jeden rzut i tyle. Zrobię jeden rzut i... Jeden rzut i... Kurwa, jestem tak wyjebany, że mi się nie chce.
Bum, bum, bum! Znalazłem pięć złotych. Wiecie co to jest? osiem strzałów na bokserze. Sprawna ręka, powtarzam to kurwa dziesiąty raz. Sprawna ręka. Wiecie o co chodzi? Rekord na bokserze dziewięć dziewięć dziewięć. A ty co, ostatnio miałeś dziewięć dziewięć, tak?
dziewięć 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 miałem ostatnio, ale dlatego, bo mam te rękawice. Czy to pobije?
Ustawmy to prosto. pięć złotych.
Ważne? Nie, nie technicznie. Tu nie technika.
Ja się mam.
Nie?
Tu się liczą właśnie te cepy dyskotekowe. One są najmocniejsze, to wiesz, byłeś kiedyś na pewno na imprezie.
Okej.
Wiesz, jak się leją.
Byłem.
Właśnie te cepy robią robotę. Uwaga, ja pierwszy.
Żeby, ale żeby dyskotekę przypominać, to tak.
No, tu kolega będzie demonstrował, a ja wiesz.
Kurwa, co ty mi, co ty mi, ty, co ty myślisz, że ja, ja ty nie dam rady, kurwa, potrzymaj mi piwo. Ja też zapierdolę, ty. Ale trochę zeszło, trochę zeszło.
Zeszło mi.
Co wy dajecie?
Trochę zeszło.
Trochę zeszło, ale zaraz to poprawię.
Co ty mi, ty, co ty myślisz, że ja, ja ty nie dam rady, kurwa, potrzymaj mi piwo. Ja też zapierdolę, ty.
Nie.
Ja na dyskoteki nie chodzę, bo ja jestem sportowcem. Myślę, że jak tutaj wszyscy. Ale oglądałem takie filmiki na TikToku. Zeszło też. Kurwa, myślałem, że będzie rekord, ale to jeszcze, jeszcze mamy strzały.
O kurwa, aż się z butów wyrwało.
Ale, ale akurat jakbyś większy zamach wziął.
A?
Tak, tak, ale to nie, to jeszcze nie czułem mocy.
Ja jeszcze jakbyś większy zamach wziął.
Jeszcze nie czułem mocy. Chciałem tylko sprawdzić.
Dyskoteka, dyskoteka.
No u mnie biceps zerwany, jakbym tak kurwa...
No!
Kurwa, tak jest! Dyskoteka! Dyskoteka!
Wiem, ale musisz tak...
Nie trafiłem, kurwa!
Zerwany biceps od razu.
Znowu nie trafiłem. Ja pierd...
U mnie to zerwany biceps od razu. Odbiło ją, kurwa, odbiło ją. Mocniej, ale ją troszkę odbiło.
Ej, złotówka jeszcze potrzebna, kurwa.
Kurwa, nie muszę, dawaj, bicie,
Zamknął licznik, no już wiesz.
Ja się trochę boję, kurwa.
Ale jeszcze nie mam tego...
Aj!
Kurwa mać, dlaczego? Kurwa, dlaczego?
dziewięć, dziewięć, dziewięć.
Trzeba strzelić z dupy, no.
Nie myśl kurwa dużo, wyjść pierdolni tak jak na dyskotece.
Nie, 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 nie. Chyba gorzej niż... Nie, tak, tak samo chyba.
Jest. Dziękuję bardzo.
Jakbyś posiłkować
A ja lubię łapać i rzucać, a nie uderzać.
Dzięki, że y, rywalizowaliście drugi raz, jebem tyle, kurwa i widzicie. To nieważne jest
To robimy.
Kurwa, nawet jak byłem pierwszy, nawet jak byłem
biceps, chodzi o tą technikę, rozumiecie?
Bo ty tak bijesz, nie? Tak, tak.
pierwszy, to czułem się, jakbym był drugi. No kurwa, znowu jestem drugi.
Chyba bez szans.
Bez kurwa.
Bo to ja już widzę, jak mi ręka pęka. Od razu.
Fuh. Generalnie ciężki dzień za nami, bo zrobiliśmy z Maksymem tor yy, przeszkód i to dość ciężki tor przeszkód. Zrobiliśmy trening pod M M A, nawet zrobiliśmy trochę gry aktorskiej pod wrestling. Pomogły nam przy tym nasze drogie panie.
Vega już tam dzwoni do nas, nie wiem, czy to tam pani menadżer siedzi już, kurde.
<laughs> Mega tak. To jest polska kinematografia, raczej przyszłość kinematografii. Reżyser, reżyser Robcio.
Zaraz zobaczycie, co się tam działo.
A raczej...
Już zobaczyliście.
Już <laughs> zobaczyliście.
Mogą ocenić.
A, ciężko, ciężko po prostu się skupić, bo naprawdę jesteśmy zmęczeni, jedzenie czeka, ale yy, na pewno, na pewno to powtórzymy, na pewno się wybierzemy na tor, tak jak
Do Warszawy.
Do Warszawy, no ja już rzuciłem wyzwanie, musimy tam się spotkać, tam jest profesjonalny tor.
do Warszawy.
Yy, Witcher na co dzień, jeżeli ja bardziej kalistenika, to Witcher na co dzień ciśnie na takich przeszkodach, zobaczycie, jak się płynnie poruszać po przeszkodach. Na pewno bardzo mocne doświadczenie i tak jak mówię, wyzwanie wam rzucone.
My przyjmujemy.
My przyjmujemy wszystkie, wszystkie wyzwania, także w komentarzach yy, propozycje, co takiego mielibyśmy zrobić, co uważacie, że jest naprawdę yy, wyzwala adrenalinę, jest ekstremalne i trudne do zrobienia, a my jesteśmy, kurde, ekipa specjalna do, do ciężkich wyzwań, także pół w komentarzach zostawiać. Pół! No to już nie potrzebne.
A ja ziomeczka nie będę obrażał. Chociaż kur... Uważaj, uważaj, uważaj.
Dawaj suplex! Pół!